Cześć, jestem Adrian i dzisiaj przychodzę do Was klasycznie z podsumowaniem miesiąca, ponieważ mamy już nowy miesiąc. I dzisiaj podsumujemy sobie maj, bo dzisiaj jest 1 czerwca. Tak więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich dzieci and of course Happy Pride Month. A no i założyłem dzisiaj do filmiku moją kurtkę, ponieważ ona jest, bardzo ją lubię, ale nie mam gdzie jej nosić, bo jest całkiem sztywna i w sumie trochę niewygodna, więc stwierdziłem, że film to jest idealna oferta, szansa, żeby ją założyć. Uwaga, prezentacja. Tu ma taki tył i to wygląda tak. I jest fajna, bo zrobiłem ją sam. A no i mam związane włosy, bo nie chciało mi się ich myć. Więc wydaje mi się, że to tyle o moim życiu, mojej kurtce, bla bla bla. I teraz możemy przejść do pokoju ocen. Tak więc nasza najwyższa kategoria Jesus Maria. Wiecie, takie Jesus Maria, jakie to było dobre. Następnie ty ślicznotko, potem you cool, potem tak i na koniec żegnam. I jak zawsze zaczniemy sobie chronologicznie, czyli Płonący Buk, Rebecca F. Kuang, Jesus Maria. Jest to, o tu jest, trzeci tom Wojen Makowych, czyli zakończenie trylogii. I szczerze przyznam, że ten tom nie podobał mi się aż tak bardzo jak drugi i pierwszy też mi się nie podobał tak bardzo jak drugi. Naprawdę ten drugi tom był dla mnie niesamowity. Wszystkie były niesamowite, ale ten drugi był najlepszy i po prostu bardzo dobrze go wspominam. Właśnie tutaj ten trzeci tom po prostu jakby on naprawdę był bardzo dobry, ale no nie skradł mojego serca aż tak mocno. Jednakże cała trylogia jest wspaniała i wydaje mi się, że kiedyś nastąpi reread, w sensie nie wydaje mi się, ja to wiem, tak będzie na 100%. Co do zakończenia, to jakby moje przewidywania nie za bardzo się myliły. Nawet tam sobie pisałem specjalnie na Goodreadsie, wiecie, w update'ach, że o, może to się stanie, może to, po to, żeby <laughs> mieć dowód, że wpadłem na to. Tak więc ja uważam, że na pewno to zakończenie było konieczne. Tak to się musiało skończyć i nie za bardzo widzę inną opcję, bo wydaje mi się, że to jest najbardziej satysfakcjonujące i to jest też najbardziej satysfakcjonujące zakończenie dla mnie, ponieważ ja bardzo lubię takie zakończenia, które nie są happy endem, bo właśnie nie lubię, jak tak wiecie, na przykład po drodze wszystko się nie udaje, a na koniec wow, mega i wszystko wyszło. To jest dla mnie troszeczkę takie, chciałem powiedzieć nienaturalne, ale z drugiej strony to by wskazywało na to, że rzeczy nie powinny się kończyć happy endem, bo to nienaturalne. No to by nie miało sensu. <laughs> Tak więc no, było to naturalne, było to konieczne. Wydaje mi się, że satysfakcjonujące na pewno. Tak. I to chyba tyle na temat tej książki. Następnie mamy książkę polskiej autorki, którą uwielbiam, więc troszeczkę z bólem serca muszę teraz to zrobić. Skradziona kołysanka pójdzie do kategorii tak. Krótko o fabule powiem Wam tyle, że mamy tutaj Panią, która była w swojej młodości gwiazdą, no tam śpiewała w zespole i po prostu sobie koncertowali i w tym zespole był też jej mąż, bla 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 bla. No ale przyszedł taki czas, że ona zaszła w ciążę i po prostu miała dziecko i to nie będzie raczej spoiler, no bo skradziona kołysanka, po prostu chodzi o to, że to dziecko zaginęło. Zresztą dowiadujemy się tego na bardzo wczesnych stronach, tak mi się wydaje. I mamy tutaj też prowadzoną historię z dwóch perspektyw, w sensie z dwóch osi czasowych, ponieważ mamy jakby młodość i właśnie te czasy, w których ona była w tym zespole i w którym zaczynała robić tę przerwę i potem jak ona wyjechała w Bieszczady i tam sobie żyła. Ogólnie, no nie za bardzo ta książka skradła moje serce. Ja, jak możecie już wiedzieć, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, wiecie, że nie za bardzo lubię prowadzenie fabuły właśnie w dwóch osiach czasowych. Rozumiem, że czasami to jest konieczne i doceniam to czasami, ale nadal tego nie lubię. Więc jakby rozumiem sens, no ale to nie jest po prostu mój typ formy opowieści. I chyba tyle. No jakby dla mnie to była taka bardzo zwyczajna książka, obyczajowa, ale jakby zabrakło mi czegoś takiego mocniejszego. Bo wiecie, tak właściwie no to z tymi książkami jest taki problem, że one dotyczą naszego życia, po prostu życia kogoś, które może nie być jakieś spektakularne, no ale właśnie wtedy potrzebujemy w książce czegoś, co nadaje jej takiego większego sensu, więc albo to właśnie jakieś muszą być przemyślenia, albo jakieś takie sytuacje i rozwiązania tych sytuacji, jakieś szczególne, no coś takiego jednak musi się wydarzyć wyjątkowego chyba, tak mi się wydaje. No po prostu, żeby wynikała z tego jakaś lekcja, czy cokolwiek. A tutaj tak nie do końca to poczułem. I następnie niesamowita książka i jakby ja wymawiam ten tytuł Anne z Zielonych Szczytów, a widziałem, że bardzo dużo osób mówi Anne z Zielonych Szczytów, ale jakby wydaje mi się, że to nie jest problem, co nie? Tak więc Anne z Zielonych Szczytów, Jesus Maria. Nie wiem, czy gdzieś to mówiłem na jakimś filmie, ale wydaje mi się, że tak, tylko na jakim i po co i czemu? To było moje pierwsze zderzenie z Anią z Zielonego Wzgórza i było to bardzo przyjemne zderzenie, bo jakby urok tej książki, urok Ani, N, to jest tak niesamowicie stworzona postać, tak niesamowicie dobra, tak niesamowicie charyzmatyczna, charakterystyczna. Nie, naprawdę. I właśnie tutaj trochę pojawia się to, co uwielbiam, czyli tacy bohaterowie, którzy mają trochę swój świat, ale bardziej mi chodzi o to, o ich przemyślenia, o ich stosunek do świata. No, to jest niesamowite. Właśnie tutaj z tej takiej mojej wewnętrznej kategorii takich bohaterów wybrałbym N, Elio z Tamte dni, tamte noce? Elio? Tak, Elio. I główny bohater Życia Pi, czyli no Pi. <laughs> I na razie chyba jeszcze nie czytałem innych książek, w których bohaterowie tak bardzo by zachwycili mnie swoim podejściem i sposobem myślenia. Więc jakby to jest moja topka, uwielbiam. A ta książka, jak ją czytacie, to po prostu widzicie tak piękne obrazy i no nie, to jest tam wszystko tak ładnie napisane. Naprawdę genialne. Jeszcze krótka anegdota, bo właśnie gadałem z moją mamą na temat tej książki i że właśnie ją czytam i tak dalej i coś tam jej opowiadam, a moja mama potem mówi, o, a on umrze, a ja aha, to był spoiler. <laughs> Tak więc no jakby trochę została mi zdradzona fabuła, a wydaje mi się, że gdybym czytał to bez tej wiadomości, bez tej wiedzy, to byłbym mocniej po prostu dotknięty tą sytuacją, a tak to gdzieś już się tam spodziewałem tego, więc byłem jak nadal przykro, ale trochę mniej. <laughs> Okej, następnie przechodzimy do książki Kinga i to jest Oczy Smoka, to są Oczy Smoka i to będzie... Żegnam. Otóż ta książka nie była zła. Miała fajny taki baśniowy klimat. Jak się właśnie to czytało, to było takie baśniowe. No ale jednocześnie to ona mnie tak jakoś no, nie porwała za bardzo. Ta fabuła, no była. Była. No i tyle bym powiedział na temat tej fabuły. Teraz jak sobie próbuję przypominać, wiecie, jakieś sceny z tej książki, to widzę jakieś tam poszczególne wydarzenia, ale nie mam na ich temat zupełnie nic do powiedzenia. Naprawdę, no jakby, no nie mam. A o czym to jest? To jest o tym, że mamy króla. Ten król ma takiego swojego nadwornego czarnoksiężnika i ten król ma jeszcze dwóch synów. I pewnego dnia umiera król i tak naprawdę umiera. Dobrze, zostańmy przy tym. A dobra, w sumie powiem. Zostaje zabity i ten starszy syn zostaje wrobiony, że on zabił tego króla, żeby on nie został królem, w sensie zostaje wrobiony po to, żeby ten starszy syn nie został królem. No i ten młodszy obejmuje tron. No i potem się dzieją jakieś tam rzeczy. Szczerze, nieciekawe. I ze smokami to nie miało nic wspólnego. Następnie Gorzki smak jej wielkiej radości. I tu trochę mam dylemat, bo z jednej strony chcę to dać do tak, a z drugiej strony chcę to dać do you cool. Jest to prawdziwy problem, ale chyba dam mimo wszystko to do tak. Moje kategorie nie są gwiazdkami, więc jakby to nie przekłada się na to, że książka jest zła czy coś. Chociaż tak naprawdę, wiecie, czasami można dać dwie gwiazdki książce, która była dobra, ale mimo wszystko coś tam, coś tam. Chyba tak zresztą było w moim przypadku z tą książką, bo dałem jej chyba dwie gwiazdki, albo 2,5, bo jakby rozumiem tę książkę, rozumiem, o co w niej chodzi, rozumiem jej problemy, rozumiem jej cel, ale jednocześnie nie chwyta to mnie w żaden sposób, wiecie, żadne tam moje emocjonalne struny nie zostały poruszone w ciele, więc no po prostu to nie było do końca dla mnie. Miałem też wielkie oczekiwania, które niestety się nie spełniły, więc tak, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to jest ona w filmie Jeden dzień życia ze mną w trakcie nauki do sesji. Jakoś tak się nazywa ten film. Na pewno go znajdziecie. Następnie Czarna owca medycyny, coś tam, coś tam, historia psychiatrii, coś tam, coś tam, coś tam. Tak, ty ślicznotko. Jeżeli już tam jakoś się znamy, to wiecie, że gdzieś tam ta psychiatria mnie interesuje. W jakimś stopniu. Nie wiem jeszcze w jak wielkim stopniu, jak bardzo wpłynie to na moje życie, jednakże gdzieś tam mnie interesuje. I to była bardzo fajna książka po to, żeby zapoznać się głównie z historią psychiatrii, która jest niesamowicie fascynująca, przerażająca i nie znam jeszcze jednego przymiotnika, jakiego mógłbym użyć. Jednakże jest naprawdę godna polecenia i błyskotliwa, dająca do myślenia. Tak, zapewne, na pewno tak jest, tak. Ja po prostu dobrze się bawiłem, słuchając tej książki. Nie ukrywam, że na pewno na mój odbiór też mogło wpłynąć to, że jakąś wiedzę medyczną posiadam, więc po prostu, wiecie, pewne takie absurdalne, no w sumie absurdalne sposoby leczenia były dla mnie właśnie absurdalne, bo zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy mogliby to zrozumieć właśnie w tej kategorii absurdalności. No bo wiecie, jakby to nie jest nic złego i to jest coś oczywistego wręcz, że osoby niezwiązane z medycyną lub nie interesujące się tym tematem, no mogą na przykład nie wiedzieć, czym jest lobotomia. No i jakby to jest normalna sprawa. Najważniejsze, żeby się nie wstydzić tego, bo to nie jest nic złego i jak chcemy coś wiedzieć, to po prostu sprawdźmy sobie to w internecie i jest git. Tak więc dobra książka, polecam. I na koniec, Gdzie jesteś, piękny świecie? Moja pierwsza książka Sally Rooney i damy to do Jesus Maria. Dlatego, że to była właśnie książka taka, wiecie, bardzo normalna, taka niby o niczym, a niby o czymś. I właśnie na pewno dobrze się tutaj bawiłem. Urzekła mnie błyskotliwość wypowiedzi, szczególnie tych mailowych, ale też jakby były takie pewne sytuacje, że ja byłem w stanie jakoś się utożsamić z bohaterami lub po prostu pomyśleć sobie, o, ja bym pomyślał tak samo jak wy. Więc to chyba właśnie jest utożsamianie się z kimś, jednakże nieważne. <laughs> Fabularnie mogę powiedzieć, że jest to książka o pani, która jest autorką, pisarką książek i w końcu tam robi sobie przerwę, wyjeżdża do takiej mniejszej miejscowości, kupuje tam, w sensie nie kupuje, wynajmuje dom i idzie na randkę z chłopem z Tindera I się poznają. I tak naprawdę na początku sami nie wiedzą, czy się lubią, czy się nie lubią, chociaż raczej wiadomo, że się lubią, ale tak naprawdę to może nie do końca. I potem dzieją się różne rzeczy. I czy to jest książka związana na przykład z relacjami? Zapewne. Tak, w sumie tak. Ja bym powiedział, że to jest taka książka właśnie o jakby trudach relacji, o tym, że nie każda relacja jest standardowa. <laughs> Żadna relacja nie jest standardowa i nie istnieje coś takiego jak standardowa relacja. Ogromnym plusem byli bohaterowie, bo oni byli niesamowicie ciekawi i właśnie tacy, wiecie, no zmagający się z pewnymi problemami, każdy z czymś innym, czyli po prostu tak jak jest w życiu. No i tak naprawdę dało się z nimi zżyć. Od początku już jakoś tak złapałem vibe z nimi i byłem ciekaw, szczerze, byłem ciekaw tego, co się wydarzy dalej. Tak więc, tak jak ja lubię mówić, jeżeli czytacie książkę i chcecie ją czytać dalej i po prostu wiecie już tam na wstępie, no albo nawet obojętnie na którym etapie macie tak, że chcecie ją czytać, to znaczy, że jest dobrze. Ale zdarzają się też takie książki, których się nie chce czytać, a potem nagle się chce, a może nawet się wcale nie chciało, a okazują się fajne. Tak, na pewno takie istnieją, bo wszystko istnieje na świecie. I tym pozytywnym akcentem, że wszystko istnieje, chociaż to nie jest do końca pozytywny akcent. W każdym razie uznajmy, że był pozytywny. Tak więc wybaczcie mi mój dzisiejszy wygląd, ale chciałem, żeby to było szybkie, na luzie i bez jakiejś wielkiej spiny i przygotowywania, więc wyszło jak wyszło. O, już bym zapomniał o Goodreadsie, ale tutaj standardowo macie mojego Goodreadsa, jeżeli jesteście zainteresowani moimi update'ami czytelniczymi i tym, co czytam na bieżąco, to poza YouTube'em jest to drugie najlepsze miejsce, by mnie śledzić. Tam, by mnie śledzić. Jakoś źle wymówiłem słowo mnie. Tak, to by chyba było tyle. Wydaje mi się, że możemy kończyć. Ja idę się uczyć, bo jak wiemy, to jest ten miesiąc. Ten ciężki miesiąc. Więc życzcie mi powodzenia, please. No i co? No i cześć. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie.